Cześć, nazywam się Łukasz Sennik i pracuję na stanowisku Head of Studies w eTutor, a to jest Sennik H R, podcast językowy dla działów H R. Zaczął się wrzesień, dzieci w końcu wróciły do szkół, żłobków, przedszkoli i można spokojnie zająć się pracą, a nie udawaniem przez dwa miesiące, że te dzikie krzyki na spotkaniach w domu to rodzina makaków, którą się opiekujecie. I nie mówcie nawet mi, że nie macie dzieci, bo gdyby tu było przedszkole w przyszłości, to moglibyście przecież mieć. Na pewno znacie jakieś dzieci, chociażby z widzenia. Możecie mieć swoje, małe, duże, większe i podświadomie pewnie im zazdrościcie. Zazdrościcie, że one to mają łatwiej, bo nauczą się angielskiego w przedszkolu, w szkole, no na pewno nie w pracy, bo to już zdecydowanie za późno. No przyznam szczerze, że to nie do końca tak działa, a co roku słyszę takie jojczenie, że oj, gdybym miał w dzieciństwie airfryera, to bym był królem szkoły, a teraz jeździłbym Porsche. Albo coś w ten deseń, bo ani mini piekarnik w dzieciństwie, ani dostęp do zajęć angielskiego nie gwarantuje, że w dorosłym życiu będziemy w jednej lub w drugiej dziedzinie odnosić sukcesy. W tym miesiącu akurat jest Europejski Dzień Języków. Wiem, że wszyscy na niego czekaliście, więc troszkę z tej okazji mam taki uniwersalny odcinek o zadbaniu o naukę języka od najmłodszych lat. A że wszyscy jesteśmy czyimiś dziećmi, podobno, to możecie sami też zadbać o siebie, o to wewnętrzne dziecko i przemycić trochę porad do własnego życia. Dzisiaj więc dla Was dziesięć porad, jak wspierać dzieci w nauce angielskiego, no i dzieci tak ogólnie od piątego do pięćdziesiątego roku życia. Przejdźmy do słówek. jeden. Passionate. Jeśli już wypowiedzieliście po pierwszej wywiadówce magiczne zaklęcie w tym roku musimy wziąć się za angielski, to czy macie w domu sześciolatka, szesnastolatka czy trzydziestosześciolatka na utrzymaniu, no bo wiadomo, mieszkania drogie, odpowiedź może być tylko jedna. No ale po co? No właśnie, po co umieć angielski? Żeby nie mieć jedynki i nie chodzi o zęby, żeby nie śmiali się na konferencjach, że wasze dziecko chowa się gdzieś między podgrzewaczami i siódmy raz nakłada sobie tłuczone ziemniaki, żeby nie musieć się do nikogo odzywać. To takie tłuczone ziemniaki to ładniej po angielsku potato puree. No i na siłę nie da się nic zrobić, nie można kogoś zmusić do nauczenia się czegoś, żadne korepetycje, nawet najdroższe z królem Karolem i Edem Sheeranem nie zadziałają. Jeśli jednak dziecko czymś się interesuje, wy się czymś interesujecie, to being passionate about something, czyli pasjonowanie się czymś, no to podstawa nauki języka, takiej efektywnej nauki. Uczenie się, żeby poznać nowe wzory bransoletek do zaplatania, kroków tanecznych, modeli przerzutek, gier, no czegokolwiek, czym mały lub duży człowiek może się pasjonować, to właśnie o to chodzi.
Jest bardzo duża szansa wtedy, że dziecko nie stanie w kontrze do naszego pomysłu, no bo głupio będzie przecież porzucić swoje hobby. Tutaj oczywiście przydadzą się wszelkie techniki aktorskie, negocjacyjne, których nauczyliście się na warsztatach w pracy zorganizowanych przez wasz H R. Przykładowo, jeśli w domu macie małego fana czy fankę samochodów, to możecie znaleźć jakiś wyścig czy jego skrót. No oj, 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 w angielskim tylko się znalazł, nie było polskiego, no to oglądamy. A w zdaniu I'm really passionate about pencil sharpeners. Naprawdę pasjonuję się strugaczkami. Serio, fajne strugaczki można teraz w sklepach, takie z sową, Pokemony. Dwa. Compassionate. Pełen współczucia. Dzieci wracające do wspólnej gawry po południu można od czasu do czasu nawet zagadać po angielsku. Hi, how was your day? To takie polskie, jak w szkole. Nie chodzi jednak o to, żeby już olać odpowiedź, no bo spodziewamy się jednak angielskiego, więc gdyby dziecko z zaskoczenia jednak nam coś odpowiedziało, to trzeba wszelkimi siłami zmusić swoją twarz do uśmiechu, no i pochwalić. Można obsypać też płatkami kwiatów to dziecko. Bycie taką osobą pełną współczucia, również w stosunku do siebie, jest bardzo ważne, jeśli chodzi o naukę języka, bo powiedzenie czegoś ad hoc w innym języku jest bardzo, bardzo ciężkie, niezależnie od wieku. Na początkowych etapach nauki, ale późniejszych również, wspieranie w nauce jest bardzo ważne, więc nie ma co poprawiać wszelkich pomyłek, błędów, nawet jak pieką was uszy. Gdy usłyszycie więc Today we go to cinema, to mówcie Great, today you went to the cinema, perfect. Nie ma tu oceny, wytknięcia błędów, tylko powiedzenie poprawnej formy i taką dziecko raczej wtedy zapamięta. Wyobraźcie sobie, że tak samo powinno to działać w środowisku dorosłych i jak jakiś czas temu słuchałem takiego podcastu Juliusza Ćwielucha, Rowery nie bajki. Swoją drogą, jeśli nie wierzycie w wampiry, to zobaczcie, jak ten facet wygląda. On ma niby pięćdziesiąt lat, a wygląda na trzydzieści. W każdym razie on tam mówi, że przeważnie w takich sklepach rowerowych są bardzo opryskliwi sprzedawcy, serwisanci i gdy ktoś przyjeżdża, bo mu skrzypią zębatki z tyłu, to krzyczą: o panie, to się nazywa kaseta, a nie żadne zębatki, to prawo jazdy na rower powinni wprowadzić. No to tak samo dla dziecka brzmi poprawianie formy, jak ono chciało nam powiedzieć, co było w kinie. Na to przyjdzie też czas. A w zdaniu My boss was really compassionate when she allowed me to take a week off after my holidays. Moja szefowa okazała się pełna współczucia, kiedy pozwoliła mi wziąć tydzień wolnego po wakacjach. No i przypominajka, boss to może być kobieta, mężczyzna, rzeczownik typu gender neutral. A urlop po urlopie, no jasne, że się przyda.
trzy. Fun. Zabawa. Chociaż pamiętajcie, fun jest też w słowie funeral, no i to jest właśnie to piękno i brzydota angielskiej wymowie. Tu może wyglądać tak samo, a wymawiać absolutnie inaczej. Niemniej funeral zabawy często dajemy dzieciom, za bardzo koncentrując się na ocenach, wynikach, porównywaniu ich do innych. Jeśli zapytacie jakiegokolwiek mistrza świata w czymkolwiek, nawet w obieraniu marchewek na czas, czy tego, co tam w kosmos poleciał, czy Igi Świątek, no to zawsze ci mistrzowie mówią, że to była ciężka praca, ale w butach Nike zawsze dawałem, dawałem radę, ale to też była dla nich bardzo duża zabawa. Taka zabawa często jest też na zajęciach językowych dla dzieci, gdzie jest śpiewanie, klaskanie, shoulders, knees and toes i tak dalej. No ale nie da się tego też w nieskończoność ciągnąć. Dzieci po prostu fizycznie rosną, no ale najdłużej właśnie trzeba utrzymać naukę na etapie zabawy, a nie takiego uczenia się dla ocen. Na pewno więc nie pytajcie, kto w klasie dostał jaką ocenę z present perfectów. Te dzieci po prostu dla Was nie istnieją, tak jak z drugiej strony nie powinni dla Was też istnieć koledzy, koleżanki w pracy, którzy pracują nad innymi projektami, ale no porównujecie się do nich i tak. Na pewnym etapie pewnie jakieś oceny i tak się pojawią, ale do tego momentu to powinny być chmurki, zabawa, słoneczka. Pomyślcie zresztą, jak pracuje się Wam bez oceny szefa, a z oceną szefa. No chociaż byłby to najsłodszy miś na świecie, to już jest jakaś podstawa do jakiejś skali, do porównywania się do innych. Jeśli już oceny będą dla Was ważne, to najlepiej, żeby koncentrować się na tych z testów, jak w aplikacji eTutor, a raczej nie patrzeć tak bardzo na tą wypowiedź ustną, wypracowania, to już oczywiście też kolejny etap szkoły. Każda dowolność tutaj może być nacechowana osobistym nastawieniem nauczyciela do ucznia, no i być po prostu biased, stronnicza. Swoją drogą wyobraźcie sobie, jakie to musi być też nudne takie robienie samej pracy domowej w zeszycie, ile trzeba mieć samozaparcia, żeby wchodzić w interakcję z czymś, co nie daje żadnego feedbacku. No trudno dzieciom się dziwić, że potrafią kilka godzin grać w grę, która cały czas coś im daje, a nie potrafią trzydzieści minut usiąść z martwym zeszytem. Tu akurat cytat z doktora Russella Barkleya, który bada kwestię A D H D i nauki systemowej. Wracając do wesołego śpiewania śmiesznych piosenek, ten etap też nie będzie wiecznie trwał, więc można pośpiewać je z dziećmi. Gorzej, gdy przyjdzie do Was jakiś lektor do firmy i powie: Who wants to sing a song about mortgages? Kto chce pośpiewać o hipotekach? A w zdaniu Learning English is fun if you do it along the way. Nauka angielskiego jest fajna, jak robisz to przy okazji. No, o tym jest ten odcinek. cztery. Infrequently. Nieregularnie. Bardzo fajne słówko i to nie jest synonim irregularly, które bardziej znaczy bez powtarzalności, regularności, a infrequent to po prostu rzadko, nie za często. Wrzesień jest oczywiście międzynarodowym skokiem na naukę, ale To tylko cztery tygodnie, już zaraz październik, potem Wszystkich Świętych, Mikołajki, oj Bożenko, Sylwester i Wielkanoc. Bardzo łatwo jest z motywacji, która jest tak naprawdę uczuciem, przejść do totalnego zignorowania tematu nauki, który przecież był na początku września taki ważny. Takim odpuszczaniem tematu pokazujemy dzieciom też, że po prostu pogadaliśmy sobie, pogadaliśmy i wracamy do normy. Tu po prostu potrzebne jest rozwiązanie systemowe, czyli ustawienie stałego czasu na angielski, te same dni, ta sama godzina, czy chcecie, czy nie. Tak jak powiedziałem wcześniej, motywacja to uczucie, a regularność to jest ciężka praca. To psychologicznie potwierdzi też każdy ogarnięty psycholog, ale ja najbardziej wierzę Aleksandrowi Usykowi, mistrzowi boksu, który mówi dziennikarzom: Listen bro, I don't have motivation, I have discipline. Motivation is temporary. When I wake up early, I never have motivation, I have discipline. Swoją drogą, wspaniały angielski na człowieka, który regularnie jest uderzany w mózg ciężkimi przedmiotami, czyli ciężkimi rękami. Nauka powinna być regularna, czy się chce, czy nie. No najwyżej zaczynając ze słabym nastawieniem, skończycie dalej ze słabym nastawieniem, ale po prostu ją wykonacie. Tu oczywiście nie warto być katem i nie chodzi o napisanie stu zdań po angielsku, tylko dalej celujecie w zabawę i ciekawe treści w oparciu o zainteresowania. W przypadku osób dorosłych najgorzej jest przestać. Nieraz kursanci, którzy na moich zajęciach pojawiali się bardzo sporadycznie, nie wytrzymywali do końca semestru i po prostu potem albo wracali we wrześniu, albo już nigdy nie wracali. Absolutnie tak samo działa to z siłownią, odchudzaniem, trzymaniem diety i tak dalej. Najgorsze, co można zrobić, to przestać, nawet jak się wam bardzo nie chce. A w zdaniu We meet infrequently, so I don't appreciate the innuendo. Spotykamy się rzadko, więc wypraszam sobie te insynuacje. No tak rzadko, co koncert Coldplay.
Cześć, tu Tomek Słoma, autor pierwszej w Polsce książki kucharskiej dla H R. Słuchasz właśnie podcastu Sennik H R, więc na pewno wiesz, jak ważny jest rozwój językowy pracowników. Zapraszam na stronę etutor kropka p l, zakładka dla firm, gdzie znajdziesz informacje o benefitach i szkoleniach językowych. A teraz wracamy do odcinka.
pięć. Expose. Wystawiać, wystawiać na kontakt. Bardzo często rozmawiam z osobami, które z angielskim radzą sobie bardzo dobrze, no ale jak dzwoni kolega z Francji, Indii, Niemiec, Włoch i tak dalej, i tak dalej, to okazuje się, że nie da się ich zrozumieć. Czemu? No właśnie, chodzi o ekspozycję na język i bardzo możliwe, że te osoby uczyły się po prostu z jednego źródła, przeważnie z jakiegoś starego podręcznika, a lektora, no to jak mieli, to tak przez pół wieku jednego. Potem jest zdziwienie, że nikt w Anglii nie mówi tak jak w podręczniku do F C E.
Ja dziś pamiętam takie komentarze znajomych, którzy pojechali pod koniec lat siedemdziesiątych, pod koniec lat dwutysięcznych na zmywak, a ja wtedy studiowałem nauczanie angielskiego i mówili, a to jest bez sensu, ja się nauczyłem w dwa miesiące. Mop, bucket, clean aisle, three pounds an hour. Oczywiście pewnie tak jest, ale tak samo można powiedzieć, że nie ma co jeździć na rowerze, no bo na Tour de France to byśmy nikogo nie wyprzedzili. Ja polecam celować w jak najszersze zakresy języka, Australię, Stany, Wielką Brytanię, taki żywy język i mieć z nim jak najczęstszy kontakt i nie ograniczać się tylko do jednego nauczyciela, który uczy w podstawówce czy liceum. Może się potem okazać, że nawet native speaker z Londynu coś tam kiedyś źle wytłumaczył, no i było mu wstyd powiedzieć, że nie wie, no i teraz dwadzieścia lat później pamiętamy i upieramy się, że to jest ta jedyna wersja, bo native tak powiedział. Tak samo my w polskim popełniamy błędy, a przeważnie nikogo nie uczymy. Wracając do sedna, największy kontakt z żywym, różnorodnym językiem będzie bardzo ważny dla młodego umysłu. Jeśli już zaczniecie od siebie i wywalicie ze streamingu polskiego lektora, to jest bardzo duża szansa, że w jednym filmie Guya Ritchie, jak ktoś powie It's a nice dog i dziecko zobaczy psa na siedzeniu samochodu, a w drugim Keanu Reeves powie They killed my dog, to dog czy dog, to dziecko będzie wiedzieć, że to jest po prostu to szczekające i merdające. O psie też opowiadam po angielsku. Vincent Cassel, Jean Reno to są francuscy aktorzy, którzy grają po angielsku, więc może potem w przyszłości nie będzie problemu ze zrozumieniem kolegów z zagranicy. Tu nie chcę się chwalić, ale moje dziecko dostało taką propozycję przejścia do wyższej grupy z angielskiego, tak jakby z pominięciem jednego podręcznika. No i niespowodowane to było siedzeniem w pracy domowej, szczególnie ze mną, a sześcioma sezonami Modern Family w oryginale i tak polskie napisy na wszelki wypadek. Także można i tak. A w zdaniu I love exposing hidden talents in the company. Uwielbiam odkrywać ukryte talenty w firmie. Na przykład Marek ma wielki talent do nadgodzin. Oczywiście płatnych. sześć. Flash in the pan. Słomiany zapał. Tutaj zbieżność nazwisk przypadkowa, niemniej słomiany zapał etymologicznie pochodzi pewnie od stogu siana, który po podłożeniu ognia dosyć widowiskowo się pali, ale też w miarę szybko gaśnie. Tu polecam przy okazji wspaniały, ludyczny horror z Wielkiej Brytanii z lat siedemdziesiątych The Wicker Man z Sir Christopherem Lee, czyli Sarumanem. No nic nie mówię, ale oni tam palą wiklinowego giganta i to tak jakby ktoś się w Polsce y, zapatrzył i potem nakręcił film Miś. Też taki słomiany miś był. Wracając do języka, ale też psychologii, jeśli macie niezdiagnozowane A D H D, to bardzo możliwe, że wkręcacie sobie różne pomysły, żeby po kilku godzinach szukania idealnego siodełka na rower ostatecznie wcale się rowerem nie przejechać. Tak samo może być ze słomianym zapałem w nauce angielskiego. Oczywiście kilkugodzinny maraton nauki w weekend może być fajnym pomysłem, No ale to może za kilka lat, jak wasze dziecko będzie miało maturę. Teraz trzeba się skoncentrować na realistycznych celach, a nie bujaniu w obłokach. Sam zwrot flash in the pan to właśnie coś, co intensywnie eksploduje i nie ma żadnego rezultatu. Tu akurat chodziło o niewypały w muszkietach, gdzie ten pierwszy ładunek wybuchał, był dym, ale kula nie leciała. Jeśli ustawicie sobie malutkie, regularne ładunki angielskiego albo swoim dzieciom, no to też nie mówię, że codziennie, bo wychowacie ich na polonistów, to będzie zdecydowanie lepsza opcja niż zasadzanie się na takiego grubego zwierza po rosole w niedzielę, po familiadzie na trzy godzinki. Samo zwizualizowanie sobie tych spotkań bardzo będzie fajnie wyglądało w waszym rodzinnym planie tygodnia, nawet miesiąca, a przy okazji bardzo polecam technikę Pomodoro, gdzie trzymacie się wyznaczonego czasu bez przeszkadzajek i po prostu robicie dwadzieścia minut tylko angielskiego, no i albo przerwa, albo kończycie. To zdecydowanie lepsza niż takie niby sześćdziesiąt minut nauki, z czego połowa to jest na Instagramie, bo coś zapikało. Tu trzeba też celować w realistyczne postępy, małą ilość materiału, którą możecie jakoś objąć umysłem, czy też wasze dziecko, więc wszystkie te przyspieszone crash kursy tygodniowe angielskiego no za bardzo nie pomogą. A w zdaniu It's always a flash in the pan with you. Why would you need a chainmail? Z tobą to jest zawsze tylko słomiany zapał. Po co ci kolczuga? No właśnie, teraz się je drukuje w trzy D, a ja pamiętam dłubanie w drucie ocynkowanym, no i mam dwadzieścia lat później taki kawałek dziesięć na dziesięć złożony. siedem. Environment. Środowisko, ale oczywiście nie chodzi o maskonury jedzące szprotki, a środowisko, jakim się otaczamy podczas nauki. Można pobawić się w takiego badacza i zaobserwować, jak lubi spędzać czas wasze dziecko, czy też jak spędzacie go wy. Jeśli jest to środowisko rodzinne, gdzie wszystkie osoby są w jednym pokoju, nawet jak macie dwustumetrowy dom, no to jest jak w prehistorycznej jaskini. No nie można wyrwać dziecka z tego środowiska i powiedzieć, dobra, to idź do siebie i rób angielski. To się nazywa karcer, solitary confinement. Nie można dziecka karać też zabieraniem telefonu, tabletu, no bo czas na angielski. Tam są też aplikacje, można też się uczyć na tablecie, na etutorze. Tak samo grożenie i uwarunkowywanie, gdy mówimy zjesz słodkie, jak zrobisz angielski, no to nie, to tak nie zadziała. Na odwrót. Kupiłem ci Monsterka i Snickersa do zjedzenia w trakcie robienia gramatyki. Reklama sponsorowana przez Polskie Towarzystwo Przyjaciół Cukrzycy i Chorób Układu Krążenia. No nie, oczywiście, że nie monsterka, ale jak dziecko lubi coś jeść, obrane jabłka pokrojone w ósemki, swoją drogą takie kupicie w Stanach zapakowane w folię, no to to jest transakcja wiązana. Tu masz jabłka do angielskiego i to się w ogóle nazywa stakowanie nawyków.
Tutaj słowo o koncentracji. Według badań profesorologów od koncentracji dużo osób myśli, że można sobie tak siąść i uczyć się przez kilka godzin. No nie, to nawet zakonnicy drugie tyle ryją palcem w bucie, co się modlą. Przez mózg ludzki przepływają miliony myśli. Bardzo możliwe, że ktoś w jakimkolwiek środowisku będzie, to nawet jak siedzicie sami z dzieckiem, czy sami przed zadaniem, to po trzech minutach ktoś się robi głodny, zaczyna się gadać o kolacji, a to może sprawdźmy, zamówmy pizzę. Pizza była wczoraj, a to pójdźmy po hot doga. No tak to może wyglądać, ale z tym można też pracować. Wystarczy ustawić sobie stoper, zapisać, ile najdłużej udało się Wam skoncentrować na nauce i gdy się właśnie zdekoncentrujecie, to zapisujecie ten wynik i potem macie taki orientacyjny czas, punkt odniesienia, ile w ogóle można zaplanować na tą naukę czasu. Jeśli zaplanowaliście trzydzieści minut, a wytrzymujecie siedemdziesiąt sekund, no to lepiej rozbić to na takie krótsze sprinty, no i za każdym kolejnym razem po mierzeniu tego powinno być też lepiej. A w zdaniu A dynamic business environment requires constant innovation. Dynamicznie zmieniające się środowisko biznesowe wymaga ciągłych innowacji. To jak z reklamy proszku do prania. osiem. Prize. Nagroda. I tu oczywiście na końcu jest z. Więc jeśli jesteście w H R-ach i ogłaszacie po angielsku jakiś fajny program motywacyjny i na końcu mówicie and there's a price for that, no to nikt nie będzie klaskał, bo to chodzi o koszt. Trzeba będzie płacić, a prize to oczywiście jakaś darmożka, kubek, ołówek. No nie, to nie zrobi wrażenia, jak po udanym sprincie dostaniecie kubek. Tak samo można patrzeć na naukę dzieci. No co z tego będą miały, że nauczą się angielskiego teraz za młodu. Za dwadzieścia lat zaszpanują przed rekruterem poprawnym perfektem? No nie, to też tak nie działa. Oczywiście delayed gratification, no super pomysł, fajne eksperymenty z tymi marshmallowami, co dzieci jadły jednego i nic nie osiągały, albo sobie zostawiały na później i dostawały dwa. Na końcu tęczy musi być jakiś garnek. To nawet jak to jest bez sensu, bo wiecie, że przecież żadnego garnka nie ma na końcu tęczy, no coś trzeba dzieciom w Irlandii powiedzieć, żeby przestały pytać, co jest na końcu tęczy. To taka jednak metafora czegoś nieosiągalnego, więc nie ma sensu oszukiwać dzieci ani siebie, po prostu trzeba się umówić, że po jakimś okresie nauki, jakiejś liczbie dni pojawia się wymarzony samochód, dom, no nie wiem, co tam się dzieciom na komunię teraz kupuje, taka inflacja, że może jacht? Jeśli dziecko łamane na rodzic lubi samochody, gra w wyścigówki na konsoli, no to może po przerobieniu całego miesiąca, kwartału, pół roku, kupicie sobie jakąś kierownicę do ulubionej gry. A jaką kierownicę? To można już teraz dopaminowo zacząć planować. A to trzeba by po angielsku wpisać Best Driving Wheel for Xbox. No bo po polsku to tam będą reklamy po prostu.
Ciekawostką jest to, że zawsze jak zamierzacie coś kupić, to możecie za darmo wcześniej pobrać sobie angielską instrukcję, poczytać, jak to podłączyć. To bardzo fajny, konkretny język, w sam raz do szybkiej nauki. Oczywiście wszystko na raty zero procent, ale można powiedzieć, że to przekupstwo, że ten kilkulatek powinien teraz docenić, że się dla niego poświęcamy i zmuszamy go do nauki, żeby za trzydzieści lat miał ładną zdolność kredytową. Wątpię, że to tak zadziała. Jeśli tak myślicie, to na wszelki wypadek można kupić robota do podawania szklanki wody na starość. A w zdaniu I was pretty disappointed with the prize, but I've gained a lot of valuable experience. Byłem dość rozczarowany nagrodą, ale zdobyłem dużo cennego doświadczenia. A no bo to doświadczenie było nagrodą. High five. dziewięć. Celebrate. Celebrować, czyli tak po polskiemu cieszyć się z czegoś, że coś się zdarzyło, a chodzi o pomyłki i błędy językowe. Na początkowym etapie nauki, jeśli tylko dziecko zrazimy do języka, no to już umarł w butach. To nie bez powodu wprowadzono system bez ocen, prac domowych. Wyobraźcie sobie, że coś lubicie, jakieś jedzenie czy coś i w pudełku jest to jedzenie i sięgacie i coś was gryzie albo razi was prąd. No to psy się tak uwarunkuje, gołębie, małpy w różnych eksperymentach. No na ludzi działa to tak samo, takie rażenie prądem, po prostu się po to nie sięgnie. Podobnym prądem razimy jako rodzice, przełożeni. No wiesz co, ten projekt nie podoba mi się, za dużo jest literówek. No to nie wszyscy dorośli są w stanie znieść taką negatywną energię, a co dopiero dzieci. Więc błędy, pomyłki będą się pojawiać oczywiście na samym początku, w środku i też na końcu nauki języka. Po prostu tak działa mózg, to nie jest maszyna. Zresztą nawet ChatGPT myli się i pisze oh, I'm sorry, I should have been clearer. No ekstra, a to do zarządu poszło z twoimi bykami, czacie. Jeśli więc ktoś mówi w języku obcym, to znaczy, że czuje się w danym środowisku bezpiecznie, szczególnie dzieci mają problem z popełnianiem błędów przy rówieśnikach. No chociaż nic nie mówię, uczyłem też parę osób na dyrektorskich stanowiskach, które no miały zajęcia indywidualne wcale nie na najwyższym poziomie. Po tych pięciu, dziesięciu błędach, potem pomyłkach, dziecko zacznie samo łapać, że tak się nie mówi. To jest kwestia ekspozycji, otoczenia się wystarczającą liczbą dobrego języka, dobrej jakości. Tu dużą zaletą będą aplikacje, które maszynowo pokażą błąd i już. To błąd, to rób inaczej i lecimy dalej. To zdecydowanie lepsze niż na przykład taka matura, że piszesz w maju, myślisz, że super, a potem jest piętnaście procent z matematyki. No, trzy miesiące później. Gramatyka angielskiego jest też dosyć zawiła w niektórych aspektach, więc ja zawsze polecam koncentrować się na początku, na słówkach i po prostu spamować słówka, tak naprawdę gramatyka dosyć późno się wyjaśni. Moja gdzieś tak w okolicy liceum przy szóstym nauczycielu, no dla którego nie wystarczyło po prostu dużo gadać, nawet z błędami, ale też rozwiązywać testy. No i chciałem czy nie, przerobiłem caluśkie Advanced Grammar in Use i żyję.
No ale z kluczem to było troszkę kartkowania. Aplikacje wygodniejsze. A w zdaniu we celebrate the success together and grieve alone. Sukcesy przeżywamy wspólnie, opłakujemy w samotności. To chyba lepiej niż na odwrót. dziesięć. Mimic. Naśladować. Fajne słówko jako rzeczownik. To jest ktoś, kto nas naśladuje, a jako czasownik to mimic, no to właśnie naśladować. To ważne słówko, tak jak ważna jest jazda w kasku. No teraz taki odgrzewany temat, którym grzebałem, jak robiło się ciepło w tym roku na początku, ale co widzi dziecko, gdy tata jeździ bez kasku, mama jeździ bez kasku, pies jeździ bez kasku, dziadek jeździ bez kasku, rzepka jeździ bez kasku, no cała familiada i Karol Strasburger też. No tylko ono musi jeździć w kasku i dzieci nie uczą się, bo się im coś wytłumaczy, uczą się patrząc na nas, powtarzając, więc gdy powiemy, no to siadaj tu i ucz się, a my idziemy na lody, no to nie ma takiej siły na świecie, że dziecko wybierze angielski zamiast lodów. No może ja, bo nie zrobili jeszcze lodów schabowych. No niestety wszystkie pomyłki muszą dzieci popełnić same. Gdyby to działo się inaczej, no to jako cywilizacja kręcilibyśmy teraz TikToki na Jowiszu, a tutaj co sto lat jest zasadniczo to samo, tylko telefony są nowsze. Nie zaczną się uczyć same, nie zaczną ćwiczyć same, jeść zdrowo same, jeśli rodzice, przełożeni też, jak mówimy o dorosłych, będą robić coś totalnie na odwrót. Zmuszanie dzieci do nauki angielskiego, gdy sami się nie uczymy, no to takie zakłamywanie rzeczywistości. No ty się ucz, a mi się nie przydał, ale ja już jestem dorosły. Ale tobie, uwierz mi, na pewno się przyda. No to to jest trochę tak jak mówienie też o jedzeniu, że jedz białą rybę z brokułami, a po powrocie z biura, jak wracamy, to czuć nas, że jesteśmy już po dwóch głębszych kebabach. No i taka dychotomia nie potrwa długo, udawanie, że coś jest ważne, będzie wiązało się z udawaniem uczenia się. Więc jeśli dzieci widzą, że większość czasu treści, które konsumujecie w telefonie, to jest wszystko po angielsku, filmy, seriale po angielsku, radio po angielsku w kuchni, to będzie czymś nie na miejscu oglądać sobie amerykański serial z polskim lektorem. Dla osób bez dzieci pomyślcie sobie o swoim środowisku domowym. Czy wasz partner, partnerka truje wam, że angielski jest ważny i każe się uczyć, a potem leży i ogląda Życie na kredycie. Sezon siódmy, Marcel wraca do Beaty i kupuje jej trzecie oko na kredyt. No to nie, tak nie można. Ale Marcel śmieszny. A w zdaniu Don't mimic my style, I'm the flamboyant one in the office. Nie kopiuj mojego stylu, to ja jestem najbardziej ekstrawagancki w biurze. Fajne słówko, flamboyant. Powtórzmy słówka. jeden. Passionate. Pełen pasji. dwa. Compassionate. Pełen współczucia. trzy. Fun. Zabawa. cztery. Infrequently. Nieregularnie.
pięć. Expose. Wystawiać na kontakt. sześć. Flash in the pan. Słomiany zapał. siedem. Environment. Środowisko. osiem. Prize. Nagroda. dziewięć. Celebrate. Celebrować. dziesięć. Mimic. Naśladować. To wszystko na dzisiaj. Wszelkie uwagi i pomysły na kolejne tematy i odcinki możecie zgłaszać bezpośrednio. Mail znajdziecie w opisie podcastu. Oczywiście zachęcam do subskrypcji na Spotify, Apple Podcasts. Prezentacje ze słówkami i zdaniami znajdziecie na moim profilu LinkedIn, a także na Instagramie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.